Jeszcze ki- kilka takich pytań o tej stronie oj, ojca. A dziadek Stanisław i babcia Izabela, tak?
Tak.
A, a, a oni co robili w, w Petersburgu? Gospodarowali, gdzieś pracowali na jakichś fabrykach przed...
No, e, znaczy e, dziadek Bronisław i pradziadek Ignacy byli kolejarzami.
Aha.
No tak jak i ojciec też. A od pra, ja znaczy stosownie od siebie będę mówił, pradziadek mój Ignacy, ten był maszynistem, a jeszcze parowoza na e, kolei e, cara Mikołaja.
Mhm. Tak.
On pracował. No też opowiadali takie ciekawe rzeczy, że wtedy maszynist pociąga otrzymywał, znaczy zegar firmy Paweł Bure na rękę.
Mhm.
Każdy rok otrzymał, otrzymywał opal, węgiel dla opalenia mieszkania.
Mhm.
Otrzymywał ropę, to znaczy po rosyjsku, po ukraińsku kerosin dla oświetlania swojego mieszkania. Oprócz tego też otrzymywał comiesięcznie każdy członek rodziny jeden raz na miesiąc miał prawo wyjeżdżać na jarmarki. Gdzieś rynek pracował w jakiejś miejscowości, to każdy członek rodziny otrzymywał takie bilety, dlatego że mógł jeździć na takie targi kupować.
Mhm.
No, zarobki byli na tyle dobre, że pradziadek i dziadek zarobili na w kierunku estońskim, zarobili, kupili sobie daczę. Potężną daczę, budynek.
Mhm.
No i jak opowiadał dziadek, że ten budynek carski generał Judenicz, który szturmował, jasna sprawa, komunistyczny już Sankt Petersburg podczas rewolucji, to ich budynek ten daczą wykorzystywał pod swój sztab.
Mhm. Judenicz.
Judenicz, tak. Judenicza było wygnano, ale w domu dziadka i babci pozostał cały sunduk z naczyniami różnymi kuchennymi, talerzykami. Te wszystkie rzeczy pozostali jeszcze dla dziadka z babcią. To taka ciekawa historia też z rodziny.
A to, to ta dacza gdzieś koło Petersburgu?
Tak, ale na kierunku estońskim.
Na kierunku estońskim.
Tak, jest na kierunku estońskim.
Mhm.